Cześć, witam Was. Tutaj Mike. Dawno się nie słyszeliśmy, bo minął ponad tydzień, ale to tylko dlatego, ponieważ wprowadziliśmy trochę też inny content pod względem shortów, o którym za moment powiem. E, warto, żebyście dołączyli na Telegram, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co oferujemy. E, a oferujemy sporo, bo na Telegramie jest dużo darmowych typów i ze skanerów, wpadają z naszych grup e, V I P-owskich, czyli singli z A K O, testujemy typerów, czy czasem jakiś typ premium podziemnych, więc e, znajdziecie to w opisie i w komentarzu nasz Telegram, więc mm, warto e, dołączyć. E, dobra, a odnośnie mm, serwisu podziemne typy kropka p l mamy trzydziesty czerwiec, jak to nagrywam, więc nagrywam w zasadzie dla porówna-, e, dla takiego podsumowania miesiąca. Będzie to taki materiał pewnie dłuższy. E, jak pewnie zauważyliście, niektórzy z Was lub większość z Was, e, stawiamy teraz trochę bardziej na shorty, żeby dać Wam po prostu krótkie typy, ale za moment jeszcze o tych shortach będę mówił i, i pokazywał. Zobaczymy, co się dzieje na serwisie podziemnych. Do połowy lipca powinien być wprowadzony tutaj już nowy layout i później będą wchodzić zmiany odnośnie nowych sportów i nowego dodawania typów manualnego, więc ci, co czekają, to w końcu mam nadzieję, że to się ziści. W czerwcu oczywiście niektórzy typerzy bardzo fajne wyniki. Szło zarobić, zaraz sobie weźmiemy wyszukiwarkę. Na top pięć skoczył nam Gumiś. Myślę, że nie doceniacie tego typera, a, a warto, bo daje on rzeczy do gry polskiej ligi, gdzie spokojnie możecie grać na polskich bukach, bo wiadomo, takie będą w ofercie na prawie każdym. Świetny wynik, pięćdziesiąt jednostek, poprzedni pięćdziesiąt osiem, kwiecień, marzec minus dwadzieścia trzy, jedyny minus, ale obserwować można, jest to typ z długą historią, który posiada również bloga beta, więc no cóż, ja mogę Was tylko zachęcić, a jeżeli chcecie zarobić, no to, to wiecie, wiecie co macie e, robić. Z takich informacji jeszcze wypada nam z gry mm, typer siatkarz. No szkoda, ubolewam, e, bo sam korzystałem i, i te typy w singlu trochę fajniej, trochę grupa A K O na minusie, ale to jest inna specyfika. Patrząc na single, świetny wynik w czerwcu dwieście, zobaczcie, dwieście jedenaście jednostek. Możecie sobie prześledzić, więc siatkarz po prostu robi przerwę, tak jak pisze.
tutaj na swoim profilu. Mam nadzieję, że po prostu wróci do gry może od września, może od października, wtedy taki sezon siatkówki, bo już ma zbudowaną dość fajną tutaj kompendium obserwujących i jest tutaj jedną z wiodących postaci, <laughs> więc jak to słuchasz, to, to oczywiście gadaliśmy na priv, ale zapraszam do powrotu. Mar sto dwadzieścia osiem jak zwykle w swojej dobrej formie, chociaż dla malkontentów ten miesiąc nie będzie jakiś mega, ale nie było jeszcze tutaj chwili, żeby Mar był na minusie, więc cóż mogę powiedzieć, zapraszam. W świetnej dyspozycji Vision, mam nadzieję, że, że wróci typer, który najdłużej tutaj jest u nas na serwisie, bardzo długa historia, jak oczywiście na, na ten mój portal. Przejrzymy sobie na miesiąc, siedemdziesiąt dziewięć jednostek. Tutaj ostatnie takie sinusoidy, ale liczymy na, na wyżyny, bo będzie tutaj mm, się działo. Tysiąc typów, więc bardzo duży zysk. Ja trzymam kciuki. Ogólnie sto pięć, jeszcze nie powiedzieliśmy o Betwis, więc możemy też spojrzeć, jak wygląda sytuacja w czerwcu. No w zasadzie tutaj mm, od trzech miesięcy jest tak lekki plus, a kilka miesięcy zrobiły dobrą robotę. No cóż, teraz piłki będzie trochę mniej, więc obserwujemy. E, Tutaj też myślę, że typer bardziej testuje swoje, swoje rzeczy, trochę się bawi tym profilem, więc też ceny są adekwatne, ale myślę, że obserwować warto. A teraz przejdziemy sobie do mm, typerów w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego po proficie. E, tutaj mamy profil sportowy Betsy. Nie wiem, czy widzieliście jeszcze na filmie, osiemdziesiąt dwa przecinek pięć zysku po sześćdziesięciu typach. E, też mało osób obserwuje, polecam obserwować tutaj na mm, darmowym profilu. Mamy czterdzieści siedem typów, dwadzieścia jeden procent yield, więc bardzo spoko opcja. E, jest tutaj też grany tenis stołowy w sportach, ale nie tylko, mm, chociaż przewaga jest zdecydowana, więc tutaj speców od tenisa stołowego <laughs> jest już e, sporo. E, jeżeli chodzi o innych typerów, e, typer Runner, e, w czerwcu fajny, fajny wynik, no ale to jest w zasadzie nowa postać, powiedzmy, tutaj był jakiś reset od dziewiętnastego, ale okej, osiemdziesiąt dwa typy, jest, jest ciekawy yield. Myślę, że na taką obserwację warto spojrzeć. Sporty, piłka nożna, więc coś dla koneserów piłki, no bardzo spoko. Jedziemy dalej. Eee, typer Coffee. No tutaj jest ogólnie minus, ale bardzo dobry czerwiec, zresztą minus nieduży, więc może uda się jeszcze odrobić. No, mm, nie mogę Wam pokazać wszystkich. Typer Chłodzik, bardzo też ciekawa alternatywa i kolejny typer od tenisa stołowego.
polskiego, który dość dobrze rozkminia tą dyscyplinę sportu. Szkoda tylko, że limity nie są takie zadowalające, ale typuję też również inne sporty, chociaż jak zobaczycie, na tych innych sportach wszędzie jest na minusie. Nie wiem, czemu tak robi, bo wynik miałby zdecydowanie lepszy. Zobaczcie, pięćdziesiąt siedem, pięćset siedemdziesiąt cztery profitu, prawie dziesięć procent yieldu. Bez tego jego profil by wyglądał całkiem inaczej, ale i tak ma swoich subskrybentów, więc po prostu obserwujcie, zapraszam, zobaczymy, jak będą wyglądały jego następne miesiące, bo na razie tutaj dziewięćdziesiąt osiem przecinek cztery profitu. Nie zawsze cyferki są ważne, ale to to będzie Rysiek D K, też jeszcze jeden z ciekawszych darmowych typerów. Zobaczcie, dwieście trzydzieści typów, jedenaście przecinek siedem. Takiego typera możecie mieć za darmo, klikając obserwuj, posiadając oczywiście wykupione S M S-y lub maile, tak? Więc bardzo fajna sprawa, to już jest taka próbka w miarę sensowna, typuję też różne sporty. Może będzie chciał dołączyć do premium, jak coś, to zapraszam do kontaktu. E, patrząc jeszcze dalej, Vision, mówiłem, w świetnej formie, tutaj nasz serwis partnerski też w dobrej formie, siedemdziesiąt siedem przecinek dwadzieścia pięć jednostek, e, zrobił prawie czternaście procent yieldu w czerwcu, więc szło zarobić. Siatkarz, pokazywałem, mega forma. E, Marciu tutaj zaskakuje, bo mega fajna forma, trochę zepsuł swój profil na mm, typach wcześniej darmowych, więc tutaj na typach płatnych, ale na typach darmowych, no pięćset siedemdziesiąt dwa typy i ma sześć przecinek jeden procent yieldu. Takiego typera też możecie obserwować zupełnie za darmo. Trzymam kciuki, żeby szło dalej. No jeszcze typer profesor, nie będziemy przeglądać może wszystkich, bo to by było za długo, ale tego typera myślę, że warto. jedenaście przecinek dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt pięć przecinek trzy, siedemdziesiąt typów, osiem obserwujących. Tego typera również możecie obserwować za darmo. E, sporty różne, e, fustal i tak dalej, i tak dalej. Z naszych jeszcze typerów, e, o których nie powiedziałem, a może warto powiedzieć, to The Witcher e, i mm, typer e-sportowiec, tylko powiedzmy znajdziemy sobie go w ten sposób, wykorzystując wyszukiwarkę, e, który teraz dopadła go chyba e, słabsza seria i, i wynik jest minusowy, chociaż zaczął z wynikiem całkiem sensownym. E, obserwujcie, bo warto. Więc tak jak ja mówiłem, e, dużo typów trafia na Telegram w pierwszej kolejności. E, dużo typów teraz będzie trafiać na nasze dwa kanały. No tutaj co jesteście na YouTubie, to znacie kanał główny Podziemnych.
e, ale wpadają takie krótkie shortsy, re-, relacje. E, specyfika tych shortów jest taka, że dajemy to jakieś, jakieś info, powiedzmy, ze świata sportu, bo algorytm trochę bywa taki, że bukmacherka no jest dołowana, bo tak to mielibyśmy inne wyświetlenia w kontekście tego, ile mamy subskrypcji, no ale jest jak jest, chociaż te shorty i tak w miarę fajnie idą, wyświetlenia są coraz wyższe, dajemy tam darmowe typy albo ze skanerów, albo właśnie od naszych typerów z podziemnych, więc kto chce, niech śledzi, a takie dłuższe materiały będą raz na jakiś czas, e, pojawiać się. No i jest jeszcze drugi kanał sportowy Podziemie i tutaj też codziennie, mm, zasada podobna, e, coś, jakaś ciekawostka ze sportu plus, y, typ tutaj mamy z naszych, e, skanerów, jest to nowy profil, e, i wyświetlenia, widzicie, tutaj też, e, są większe, więc działa to inaczej, więc oba możecie zasubskrybować i no, mam nadzieję, że będziecie się cieszyć z darmowego kontentu, którego jest bardzo dużo. Dobra, teraz, y, chciałbym po prostu przejść do opcji, mm, S B C, y, czyli nasze grupy wewnętrzne, e, bo podziemne typy to jest portal, gdzie zrzeszamy typerów, y, promujemy tych, co są dobrzy i tak dalej, i tak dalej, ale S B C to są nasze narzędzia, nasze, em, grupy wewnętrzne, wszystko oparte na value betach, na opłacalności i na długofalowym zysku. E, no i tak, e, tutaj z wspólnikami, jak po prostu rozmawiam, to mm, mamy dwa pomysły, że do września może uda się zrealizować. Jeden właśnie ten program statystyczny, co się przedłuża. Mm, sytuacja head to head, bardzo fajne porównania, które mogą wyjść. Zobaczymy, czy będziecie czymś takim zainteresowani. I druga, e, rzecz to podziałamy z live'ami i tylko musimy przygotować parę botów na, na Telegram pod, e, granie Airbola. To takie nowości, które mam nadzieję, że, e, wbiją na serwis do września, bo ja wiem, jak z tymi terminami jest, często się o nich mówi, a później deadline jest ciężko otrzymywać. E, mamy też promocję, grupa Single A K O, tutaj nie są zmienione, ale tak, jeżeli jesteście na naszym Telegramie, to wiecie, że jest tak zwana promocja wakacyjna. E, single i A K O w mega większych cenach, ponad sześćdziesiąt procent obniżki, sto dwadzieścia, single sto złotych A K O. Czemu tak? Nie dlatego, że spada wartość tych grup, tylko jest sezon ogórkowy, więc one będą w lipcu i w sierpniu do kupienia za te ceny, a od września startujemy już z grubej rury. E, dalej, więc będą po dwieście pięćdziesiąt, być może A K O będzie coś tańsze, więc kto chce nas sprawdzić, kto chce mieć mniej typów, wejść lightowo w ten czas, no to jest dobra ku temu okazja, dwie grupy kupicie taniej niż jedna w normalnej opcji. To oczywiście różne skanery, które posiadamy i inne inne rzeczy. Zapraszamy serdecznie. Co do naszych statystyk, jak wyszedł czerwiec? Czerwiec to taki półogórkowy miesiąc, można powiedzieć. Coś się działo na początku, potem wygasało. No i tak, single, czyli nasza taka szlagierowa grupa, już ponad tysiąc typów, trzynaście przecinek siedemdziesiąt sześć procent yieldu. W czerwcu, zobaczcie, odkąd gramy pre, te wyniki naprawdę poszły w kosmos. Live nie nadążaliście, więc zmieniliśmy. Więc tylko raz było siedem procent w kwietniu, tak to mamy dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia sześć typów, mniej czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć przecinek osiemnaście procent zysku, więc no mówię, ten kto chce pograć mniej tych typów, będzie cena adekwatna, ale to nie znaczy, że nie można zrobić zysku. Spójrzmy na grupę A K O, ona również zanotowała plus, chociaż pewnie taki plus wielu z malkontentów nie zadowoli, tym bardziej no wystarczy jednego czegoś nie pograć, gdzieś się spóźnić i może być ten wynik równie na lekki minus. dwadzieścia kuponów było cztery przecinek dwadzieścia osiem. No cóż, teraz też może być trochę mniej tych kuponów, ponieważ no nie będzie z czego tego rzeźbić, a na siłę nie chcemy dawać, bo po co mamy pogrążać własne statystyki i wasze portfele. Jednakże jak chcecie sprawdzić za niewielką kwotę A K O, jak to po prostu wygląda, przygotować się do grubej gry, no to macie super opcję, za stówę wchodzicie na naszą grupę. My spodziewamy się, że ruch przez wakacje będzie mniejszy, to normalka, też odpoczywamy, też nie gramy aż tak, aż tak bardzo i po prostu od września <laughs> znów zacznie się młyn. Dobra, teraz bym chciał po prostu zrobić takie lekkie typowanie Prime. Ostatnio coraz więcej tutaj mm, o freak fightach właśnie mówię, znaczy oglądam, bo lubię ogólnie sporty walki, jak dalej wolę te gale sportowe, jednakże e, niektóre walki na freak fightach już też mają, trzymają fajny poziom. Więc tu postaram się w miarę pokrótce, mm, żeby nie przedłużać. E, Olejnik kontra Czarny Polak. No myślę, że to faworyt jest zdecydowanie jeden. Jeżeli ktoś nie wie dlaczego, to wystarczy tylko na postać Olejnika patrzeć i e, tak e, można wydedukować. W drugiej walce myślę, że też jest faworyt jest zdecydowany. E, po takich kursach bym nie grał, bardziej jeżeli chciałbym zagrać na faworyta, to dorzucałbym jakiś, że skończy go na przykład e, w jeden i pół rundy, tak, over, under jeden i pół, czy coś w tym stylu. Możecie sobie tutaj rozminąć mm, i, i zagrać. Oczywiście nie w której rundzie się skończy, tylko under, over, bo w której się skończy to loteriada. No i tak. Łukasz Karpiński, Dekarpi, Kasprzak, Damian Dekarpi, Kasprzak. Tutaj też bym zagrał w ten sposób. Następna walka, właśnie mam więcej do powiedzenia, bo jest ciekawsza, Grzegorz Szuli-Szulakowski z doświadczeniem Svenu kontra Paweł Trypson-Trybała.
Myślę, że tu mógłbym nawet zaryzykować na underdoga i walka będzie się przedłużać, czy będzie na przykład stójka, to Trybson ma szansę, chociaż oczywiście Szulino mega doświadczenie, ale gdzieś tych underdogów trzeba typować. Sebastian strollowany, Tarzan Leśniak, to myślę, patrząc na Tarzana, a jego po prostu e, przygotowanie, no będzie on mega faworytem, więc też bym tutaj szedł w ten kurs, ewentualnie, że szybciej e, wygra. Mm, Patryk Wielki Pół i Łukasz Lupa, no i tutaj myślę, że można by spróbować na Łukasza Lupę, underdoga. E, oczywiście Wielki Buł, jak sama nazwa wskazuje, jest wielki, sieje postrach, e, zna się na boksie, ale Lupa miał bardzo mega e, dobry obóz, e, potrafi przypierdzielić, e, skąd niektórzy po prostu mogą wiedzieć, bo występował w punchdownie e, na przykład i jeżeli po prostu trafi, to moim zdaniem nie będzie mm, taka łatwa walka dla Patryka, więc ja bym tutaj spróbował w ten sposób. Adrian Pasz Baby, Stalwa, Ewa Piątkowska, no typowo freakowy pojedynek gościa z, z kobietą. No kobieta jest tutaj zawodowym, zawodowcem w boksie, no ale Adrian też coś tam w tym boksie świrował, można powiedzieć. No i tak, no duża różnica wagi, dysproporcja mega, na pewno to pasuje to do freaków. No i cóż, albo to odpuścić, albo dla zabawy dałbym na, na Adriana, być może tą masą raz trafi <laughs> i pozamiata kobietę, chociaż byłoby to w niesmak, więc no jak chcecie, tak zróbcie. Ja bym to, tą walkę nie odpuszczał. Znaczy ogólnie to jest takie typowanie, gdzie nie pod pieniądze, a raczej bardziej pod rozgrywkę, bo pod pieniądze to mówiliśmy wcześniej, gdzie co można, co i jak. Tutaj się bawimy for fun. Prezes Fen, Muran, starszy Muran, no dziwi mnie, że tak szybko starszy Muran wraca po śmierci syna. No, jego po prostu decyzja. Myślę, że prezes Fen lepiej wysportowany. Muran pewnie nie zakończy się to w pierwszej rundzie, jakiś overrundowy też jest ważny, bo Muran jest po prostu twardy, ale wiekowo zaawansowany i myślę, że będzie obijany. No, warunki fizyczne też za prezesem F M. Andrian Cios, Łukasz Magical. No i tutaj też takiego lekkiego underdoga u Adriana Ciosa z juniorem Magicalem. No, zobaczymy jak będzie. I kolejny underdog, gdzie by widział, to Jaś Kapela, Bagieta. Jaś Kapela dostał <laughs> pod Biedronką za swoje poglądy. No cóż, mogę powiedzieć, no Jaś pokazał charakter, wygrał pierwszą walkę, już nie pamiętam z kim to było. Później oczywiście przegrał. Nie wiem z kim on, z kim on walczył, ale w pierwszej naprawdę zaskoczył wielu i popsuł wielu, wiele kuponów. Z tego względu, że jaki Jaś jest, taki jest, każdy wie, to mimo wszystko tre-, trenował sztuki walki i myślę, że jest w stanie wygrać z Bagietą. Nie jest to nie, nie do zrobienia. Po kursie takim można próbować. E, tu kolejna walka, prezes Fen Red. No nie wiadomo, czy nie, do niej dojdzie, bo jeżeli z Muranem będzie taki pojedynek, to To ciężka, ciężka sprawa. Jeżeli by doszło po wykończającym pojedynku z Muranem, to for fun zagrajmy na underdoga. No i Kasjusz, Dominik Japoński Drwal Zadora. Jako że Kasjusz jeden, jeden z nielicznych właśnie freaków, gdzie ma tutaj duży background bokserski, e, który udowadnia, że no, coś po prostu potrafi więcej. No ale tym razem zmierzy się z gościem, który też coś potrafi w małych rękawicach, więc y, może być tak, że w tych małych rękawicach właśnie Drwal da radę. dwa przecinek dwadzieścia pięć, chociaż też ten typ nie jest taki, gdzie można by było rzec, że coś tutaj coś pewnego. Jeżeli będzie decyzja, to wiadomo, Prime, Włodarz, Kasjo, pewnie jego ręka pójdzie w górę, ale że to tylko zabawa, to moja dedukcja jest taka, jeżeli komuś się to przyda, znaczy przyda, to się okaże, <laughs> czy się przyda, ale jak się komuś przyda, no to dzięki za to, że, że słuchaliście. No i to wszystko. Widzimy się za jakiś czas od września. Wiadomo, znaczy już pewnie w połowie sierpnia ligi będą ruszać, startuje również Liga Holenderska i, i gdy tylko podziemne będą gotowe, będzie dodawanie całościowych typów, to myślę, że tam też będą serie typowania, tak jak robiłem zupełnie tutaj za darmo, więc czekam na zmiany i to tyle. Do usłyszenia. Pamiętajcie, wbijajcie na Telegram darmowy, stawcie pod tym filmie lajka, bo to dla nas pomocny zasięg. No i na shortach macie codziennie typy ze skanera, z podziemnych, jakieś pojedyncze próbki tego, co można sobie u nas ogarnąć. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć.